Cześć, siemaneczko, z tej strony Semi i witam was w pierwszym odcinku z gry M T A z serwera Spin Life. E, Jak od czasu mogliście wiedzieć, Spin Life bardzo dobrze się wybił, jest to serwer R P G zrobiony w e, San Fierro. E, I co tu więcej mówić, administracja tego serwera jest naprawdę zajebista, e, wiele mi na przykład pomagała. E, Ja na serwerze naprawdę też niewiele gram, może od y, trzech czterech godzin. Wczoraj zacząłem, bo teraz mamy godzinę ósmą dwadzieścia siedem. Y, I dlatego mam osiemnaście tysięcy osiemset siedemdziesiąt dwa. Słuchajcie, jest to serwer, można powiedzieć, medium. Nie będzie to że serwer hard ani easy, tylko medium po prostu. Ser- obecnie na serwerze dwadzieścia pięć osób, co jest naprawdę jak na godzinę ósmą dwadzieścia siedem jest bardzo dobry rekord jak na graczy. Jak na graczy Spin Life'a, w ogóle jak na graczy tego serwera. I tak, i jak pierwszy odcinek to zrobimy sobie odcinek oprowadzający, choć nie posiadam pojazdu żadnego, co może sprawić nam taką trudność, iż będę musiał robić cięcia, żeby gdzieś dojść, ponieważ jakbym tak wszędzie chodził z buta, troszkę by to mogło zająć. Ale tak, od razu koło spawnu mamy pierwszą pracę, naprawdę chyba najlepszą na tym serwerze, jest to praca Street View. Wchodzimy w marker i spawni nam się oczywiście taki Landstalker, gdzie po prostu jeździmy sobie do punktów i oczywiście zbieramy oczywiście hajsy. Jest to losowo. Dostajemy trzy razy, dostałem dwadzieścia pięć, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści dwa i teraz znowu dwadzieścia pięć i dostajemy oczywiście pieniądze tak losowo. Yy, więc nie musimy się na przykład bać, że nas za chwilę gdzieś, załóżmy, mamy słabego neta i nas za chwilę wyjebie. To przez to nie musimy się bać, tylko po prostu yy, mamy tu punkty co może trzy cztery sekundy. Yy, I co? Dobra, ja sobie wrócę oczywiście, posłuchajcie, bo nie będę teraz pracował oczywiście w tym odcinku. O, przy okazji zrobiłem dziewiętnaście tysięcy, yy, to git. Oczywiście skrypt jest oczywiście tak, yy, Boże, cały czas oczywiście. Skrypt jest tak fajnie zrobiony, że E, zaraz oczywiście wam przedstawię e, taki street view. Widzimy, pojawił nam się na czacie, odjechałeś za daleko punktu, czyli nie możemy sobie wykorzystywać na tego, takiego street view do mm, jazdy takiej prywatnej, e, czy jakby to inaczej ująć. No tu widzimy, jakiś fajny jesterek pojechał. Yy, czy do jakiejś pracy, yy, do pojazdów prywatnych, ponieważ znika nam yy, niedaleko, znaczy po prostu jak wyjedziemy za daleko, odjedziemy za daleko punktu, po prostu pojazd nam znika, co skrypt jest naprawdę, można powiedzieć, zajebiście zrobiony i to jest wielki plus dla serwera. Yy, słyszałem też różne plotki, że serwer po prostu jest zrobiony skrypta z internetu i wybił się dzięki yy, pewnemu youtuberowi, ale ja uważam, że serwer po prostu jest zajebisty i Nie potrzebuję żadnego youtubera, żeby się wybić, po prostu od razu jak ktoś, od razu jak ktoś gra na serwerze, to wystarczy, że pogra dwie trzy minuty i od razu serwer może, może się przyzwyczaić do serwera, ponieważ serwer jest naprawdę yy, prze, przechuj, można powiedzieć, i yy, po prostu mile tutaj w ogóle, kurwa, ta atmosfera jest miła. Yy, nic tu, jakby to powiedzieć, e, jakiś tutaj administracja też jakaś widać, że nie dzieciarnia, nie wiem, nie przeklina, znaczy no nie wiem, czy tam nie przeklina, bo ja jeszcze z nimi nie rozmawiałem, tak. Ale na przykład wiem, że jest na pewno ogarnięta, co jest wielki plus dla serwera. E, to tak, niedaleko tutaj widzę, żeśmy teraz z buta poszli. E, tutaj natomiast znajduje się salon pojazdów, gdzie wchodzimy po prostu i mamy tutaj różne pojazdy, takie jak e, Stratum, tylko czekajcie, ja sobie ściszę muzykę w, yy, w dźwiękach, ponieważ yy, tam sobie na zero, za chwilę podgłośnię, bo mogłem mieć tu głośno w salonie, lecz nie jestem pewny. Dobra, mamy tutaj tylko Stratuma, yy, Burrito i tam na dole mamy jeszcze Oceanika. No to nie mamy na razie coś, nie, niewiele z tych pojazdów w tym salonie, coś takie na ubogo, ale dobra, mm, nieważne. Yy, dobra, po dwadzieścia osiem osób. Podejdziemy sobie oczywiście też do przebieralni, która jest niedaleko. niedaleko. Yy, oczywiście jeżeli odcinek yy, tak bez pojazdu trochę jak tak biegam, jest nudno, dlatego staram się o czymś cały czas yy, mówić. Ale na pewno odcinek kolejny będę, będzie, po prostu będzie nagrany, jak kupię jakiś pojazd, tak? Nawet jakby nie był nagrany, to na pewno kolejny odcinek, bo zamierzam robić serię z tego serwera. Yy, więc jakby nie był już nagrany, jak kupuję pojazd, to na pewno będzie coś w tym stylu, że ile skinów premium, yy, że na pewno będzie... O, skins, ja lubię tego skina. Na pewno będzie po prostu już w kolejnym odcinku, jak, powtórzę, jak nie nagram, jak, że, jak kupuję pojazd, to na pewno w kolejnym odcinku, jak już będę, nie wiem, załóżmy zarabiał, to na pewno już będę posiadał pojazd, żeby to nie było tak nudno i żebym po prostu wszędzie z buta nie chodził. Dobra, tutaj niedaleko jeszcze mamy mechanika, to ja zrobię cięcie i tam szybko do niego dojdę, bo już serio nie mam o czym mówić. Dobra, yy, witajcie i już właśnie jesteśmy w mechaniku. Oczywiście wygląda on jak każdy mechanik, wjeżdżamy, mamy marker naprawa pojazdu, zobaczymy czy... O, zobaczymy jak to wygląda, taka fajna obróbka. Napraw y, Mumbina, zamknij, zamknij, o już myślałem, że coś mi się bugło tutaj. E, nie, na stanowisku naprawczym nie ma żadnego pojazdu, to raczej nie. Tu pewno y, znają życie tankujemy, a, a tu są bankomaty. To jest na pewno lakiernia, albo chyba raczej nie. Tu chyba raczej nie ma lakierni. Mm. Więc to chyba tak właśnie wygląda cały mechanik. Yy, jakoś nie jest zadziwiający. Myślałem, że to będzie jakiś zmodelowany mechanik, ale chyba właśnie nie jest.
Yy, no trudno. Mm, dobra, na pewno... Mm, co bym tu chciał pokazać, to chyba raczej nic. Więc yy, w mechaniku chyba raczej tyle. Yy, tam widzę jakiś W, to mamy tam jakąś pracę, podbiegnę sprawdzić, ale nie, to jest tam na dole jakaś praca. To też wszystkich prac dziś na serwerze, no niestety nie opiszę, no ten odcinek nie wiem, czy będzie takim przynudzający, ale na pewno już kolejny odcinek postaram się, żeby mieć pojazd albo już zakupić go z wami, bo takie bieganie to jest naprawdę. Dobra, ja postaram się znaleźć, gdzie jest urząd na, serwer, na serwerze i oczywiście zaraz do was wracam. Dobra, witam was spokojnie, Boże, spokojnie, witam was znowu koło urzędu. Tu już widzimy, jakiś gracz właśnie wszedł do niego, to ja też wejdę i oczywiście pojawia się piękny urząd. I tu na pewno w urzędzie mam coś takiego jak sprzedaż pojazdów, pracę stałe, ale to chyba nie ma markerów do tego. Możemy sobie wybrać pracę, to mamy tu, tunera, to trzeba mieć czterysta pięćdziesiąt reputacji. Tu mamy zdawanie prawa jazdy. Właśnie, pokazałbym, jak wygląda prawo jazdy, natomiast y, już mam bezdane, a pojazdy dostawcze czy jednośladowe nie są mi raczej natomiast na tą chwilę potrzebne. I tu mamy wypłaty z frakcji. No to urząd prezentuje się jak na każdych serwerach, nic tu nie ma nowego, nic, yy, nic tu nie ma innego. Yy, a więc tak, dobra, yy, wyjdziemy sobie z rzędu. Yy, filmik już chyba trwa siedem minut pięćdziesiąt sekund, co yy, pewno nagramy do filmik do dwunastu minut lub do dziesięciu, nie wiem. Zobaczymy, jak się wyrobimy. Yy, Tutaj, o, tutaj chyba była praca busów, natomiast nie wiem, czy jeszcze jest. Wiem, że wczoraj albo jeszcze przedwczoraj była ta praca. Nie ma już pracy busów, a była naprawdę spoko praca busów. Tak to w ogóle wygląda mapka. Nie wiem, czy mapera mają jakiegoś innego, czy to ktoś z ekipy serwera mapuje, lecz naprawdę trzeba pochwalić, że mapki są naprawdę e, zajebiste. E, w ogóle ładnie one wyglądają. Dobra. E, tak z bliska bym mógł powiedzieć, że chyba nawet tyle bym y, teraz na, oczywiście w tym odcinku na tą chwilę pokazał, ponieważ naprawdę was bardzo przepraszam z, z tego, że po prostu nie mam tego pojazdu, a na pewno postaram się, żeby w kolejnym odcinku już ten pojazd był. Yy, I oczywiście od razu biorę się do zarabiania. Yy, I co? I co bym mógł wam więcej powiedzieć? Jeżeli odcinek się spodobał, to zlajkujcie, Yy, skomentujcie jakimś komentarzem miłym, jeżeli oczywiście odcinek się nie spodobał, to yy, możecie też to wyrazić za pomocą komentarza. Ja postaram się wszystko na następnym odcinku poprawić. Yy, I po prostu, jeżeli chcecie serię z tego Spin Life'a, oczywiście też zasubskrybujcie, żeby być na bieżąco, a seria i tak się pojawi, bo uważam, że serwer jest naprawdę zajebisty. A więc strzał.